Witam Was na kanale Sims Week, ja jestem Pandorama, a dzisiaj zapraszam Was na kolejny CC Build. Jak pokazywałam na grupie, w dzisiejszym odcinku mamy powtórkę tak jakby z Speed Builda. Stwierdziłam, że jak już robimy ostatnio mieszkanka, to wykorzystam sobie swój stary speed build sprzed już chyba 4 miesięcy, gdzie robiłam typową polską kawalerkę, czyli mieszkanie 30 m2, takie 32, 4, typowe deweloperskie na tą chwilę w Polsce, jakie można dostać. Czyli z przedsionkiem, łazienką, kuchnią, salonem, sypialnią i miniaturowym balkonikiem. Stwierdziłam, że fajnie będzie raz odnowić sobie odcinek, przypomnieć, a dwa zrobić to teraz, kiedy mam możliwość korzystania z modów. Układ został ten sam. Jak widzicie, budowałam na takim pseudo stworzonym bloczku, żeby mieć obok tamto poprzednie meblowanie. Na końcu jest też zdjęcie porównujące oba od góry. Rozkład jest całkowicie ten sam, bo po prostu skopiowałam pomieszczenie, tylko po prostu meblowanie jest z modów. Bo starałam się robić też podobny rozkład, jeżeli chodzi o rzeczy, które się w nim znajdują. W szczególności, że w tej rozmiarówce ani nie można było zaszaleć w łazience, ani jakoś za bardzo w tym salono przedsionko kuchni, więc tutaj raczej niewiele się zmieniło. W sypialni zrezygnowałam z telewizora, a zamiast telewizora jest tam biurko z komputerem. Gdzieś tam w połowie zauważycie, że znikają mi jakieś rzeczy, nie wiem co tam się zadziało. Czasem mam problem z tą szafką, ale to jest jedyna ładna szafka, która jest półką na książki, taka kwadracikowa. Użyłam modułowej kanapy, ale nie tworzyłam z niej łuku. Jakoś za duża była dla mnie, a że nie mam mniejszej, która by pasowała tam, to stwierdziłam, że czemu by tego modułu po prostu nie zrobić pojedynczego, z półką, trochę rozluźnionego bardziej. Jak zwykle powtórzę się, ale widać, że wam to trzeba 500 razy powtórzać, nie powtórzać, tylko powtarzać, ale bardzo często jest dalej to samo pytanie. Linki wszystkie do użytych rzeczy są w przypiętym komentarzu. Zawsze. Jeżeli ich nie będzie, to ja powiem w odcinku, dlaczego ich nie ma, albo jeżeli ich nie ma, to też może oznaczać to, że jest to seria bez modów. Bo nadal się zdarzają komentarze i to nie, że się zdarza jeden, tylko zdarza się naście pod jednym filmem. A wystarczy tylko przeskrolować, zobaczyć pierwszy komentarz, który jest przypięty. Także przypominam setny raz, będą wypisane. Jak widzicie, zresztą nadal używam tej samej kuchni co zwykle i ogólnie staram się korzystać z bardzo podobnych modów jak zwykle, żeby też nie było aż takiej różnicy między tymi rzeczami. Plus też to są rzeczy, które mi się w tej chwili podobają, są w tej chwili dostępne. Na tą chwilę ta kuchnia, którą używam z MX Sims, którą znalazłam, i Lennox Kitchen od Peacemakera, to są dwie kuchnie najładniejsze. Mam jeszcze jedną z weranki, ale tam nie bardzo podoba mi się drewno Tam zresztą widzicie, że ja mam kilka kuchni pościąganych, ale nie korzystam z nich, bo po prostu nie bardzo mi się podobają i jeszcze trochę posiedzą w czyśćcu i najprawdopodobniej znikną z moich zapisów modowych. Dlatego, że po prostu nie podoba mi się faktura. Mam tam kilka jeszcze takich kuchni na budowle bardziej klasyczne i mam na podwórko. A tak poza tym tylko te dwie kuchnie używam. I to na zmianę ze sobą, łączę je, bo fajnie wyglądają razem. Plus ta od MX Sims pasuje mi też do łazienki. Teraz jeszcze raz przeszłam tak jakby przez pobieranie od Peacemakera i pościągałam właśnie kilka nowych rzeczy. Dodałam tam szklanki, jak będziecie widzieć. Miseczkę mam taką ładną z dzbanuszkiem. Mam też zlew wreszcie. Jeszcze mam ochotę pobrać sobie, wrócić do Lennox Kitchen i pobrać właśnie zmywarkę, lodówkę chyba i piekarnik, bo też jest bardzo ładny. A ja się starałam na razie nie pobierać tych takich mocniejszych modów, ale cały czas i tak używam jednego zestawu kuchni, więc zawsze będę mogła sobie zamienić na jakiś tam z modów, tak jeżeli komuś będzie się podobał. I polecam wgrać sobie też razem z modami Sims 4 Studio, bo ono zazwyczaj ma te wszystkie bugfixy, jak lustra się zepsuły, światło się zepsuło, albo mamy jakieś stare rzeczy, które właśnie mają problemy z działaniem i nikt nie zrobił właśnie jakiegoś fixa, update'a do tego i nie zrobi, bo już najprawdopodobniej na przykład nie korzysta z modów, nie robi modów, to zawsze tam można naprawić. Jeżeli to jest rzecz jasna oświetlenie, lustro, tam łóżka, żeby były z tymi bestiami pod łóżkiem, potworami, nie bestiami, ale bez różnicy. W tym buildzie też starałam się używać mniej więcej modów z jednych paczek, bo na przykład prysznic tam staram się zawsze używać z jednej paczki, jak robię ten modułowy, czy szafy modułowe też staram się trzymać jednej paczki, tak jakby, żebyście nie musieli na 500 stron wchodzić. I jak możecie zauważyć, nie ma kaloryferów, ale są kontakty, także nie ma kaloryferów, bo i tak już jest mało miejsca tam. Uznajmy, że ogrzewanie jest podłogowe, zresztą większość teraz tak robi, że albo robi sobie podłogówkę, bo takie małe mieszkanie nie może sobie pozwolić na kolejną stratę miejsca, jaką jest kaloryfer właśnie. Dlatego ja sobie odpuściłam akurat, chociaż mogłabym jej wstawić, ale tylko w sypialni by mi się zmieściło. W salonie i tak już jest ścisk jak dla mnie. Ogólnie z efektu jestem zadowolona, jak zwykle zresztą, bo jak wam powtarzałam, staram się nie wstawiać czegoś, co mi się nie podoba. A już w szczególności z CC Buildów, bo no tutaj mogę sobie przecież poszukać takich rzeczy, które mi się będą podobały, które będą pasowały dla mnie do tego. I zazwyczaj staram się to robić. Jak czegoś mi tam brakuje, to sobie dopobieram, nawet w trakcie. O dziwo strasznie długo mi zajął ten domek ostatecznego nagrywania. Obstawiałam 1,5 godziny, a wyszły prawie 2. Nie wiem jakim cudem, ale jak widać może i musiało tyle zająć. Sporo się męczyłam z właśnie altowaniem wszystkiego na miejsca, bo łapało mi w różne sposoby, a to jest strasznie denerwujące, jak jakaś szafka zza ściany łapie wam. No i trzeba się bawić, trzeba przesuwać. A no i ogólnie, tak jak tam był żółty takim kolorem akcentowym i niebieski był kolorem akcentowym w tamtej wersji starej mieszkania, bez CC, tak tutaj takim akcentowym jest zielony. Najpierw tam chciałam się bawić z żółtym, chciałam się bawić z pomarańczowym, z czerwonym, potem z niebieskim, a na koniec stwierdziłam, że zielony najładniej wygląda i ogólnie łazienka jest w odcieniach czerni bieli, a w sumie reszta jest w takiej odcieni bieli. Brąz, rzecz jasna, taki beż bardziej niż brąz i taka dość pomarańczowa ściana, chociaż ja rzadko mam gdzie ją wstawić, więc cieszyłam się, że ten taki pomarańczowy odcień tych cegiełek pasował tutaj. No i zielony, zielony akcent na szafkach, zielona jakaś tam miska. Plus pasuje to do tego, że ja bardzo często i dużo dodaję roślin. Tak mi się podoba, zresztą rośliny są dobre dla nas, więc dla naszych simów też powinny być, a też nie chcę strasznie dużo zapychaczy jakichś ściągać. I tak mam masę pierdółek takich na szafeczki, ale zazwyczaj mam ten problem, że książki jako zapychacze są bardzo trudne do znalezienia, bo nie są w Simlish, tylko są z normalnymi literami, a ja jednak staram się, że nawet te mody, które właśnie pobieram, zachować w formie takiej jak w grze. Żeby nie było jednak tych naszych pisanych liter, tylko żeby były te typowe simliszowe. Niewiele osób robi takie mody, naprawdę, i się naszukałam, ale mam kilka obrazów w Simlish, mam kilka właśnie takich popierdółek z Simlish napisanym. Ja ogólnie wolę taki klimat, jak już robię to w takiej gierce, no to staram się zachowywać jej w pewnym sensie zasady. Zresztą, nie wiem, ja się czuję lepiej po prostu, jak to wszystko jest w taki sposób, a nie nagle normalny język się pojawia. Pewnie kiedyś tam zacznę używać też tych z normalnym językiem, no bo też ciężko jest znaleźć właśnie te mody i niewiele ich jest, ale na razie póki te rzeczy, które mam, starają się zakrywać tak jakby i pokrywać te wszystkie moje pomysły, to korzystam z tego. Zresztą fajnie, jak twórca zagłębia się też w grę właśnie, w grę, do której tworzy te mody, tak? No i tak samo jak ciężko jest znaleźć simliszowe obiekty dekoracyjne, tak samo ciężko jest znaleźć ładne blaty z drewnem. Zazwyczaj wyglądają strasznie tandetnie. Widać, że to jest jedno zdjęcie przeciągnięte po prostu na tym blacie. Te blaty się ładnie nie schodzą, te drewno w ogóle się nie schodzi, wygląda jak każde od innego fragmentu, każde z innej parafii, albo przekopiowane dosłownie kwadracikami. I to nie jest to, czego ja szukam. Tak samo pobrałam jedną kuchnię, która świetnie wyglądała na zdjęciach, ale na moim monitorze koszmarnie widać piksele. Nic się nie ukryje przed tym, bo ja mam spory monitor, mam chyba 27 cali i jak tylko podłączyłam pod niego Simsy pierwszy raz, to połowa rzeczy, które mi się wydawała, że są spoko, poleciały won, bo się okazało, że naprawdę są słabo zrobione. No wiadomo, jak się przechodzi z bardzo małego ekranu na duży ekran, no to wszystko inaczej widać. A to jest plusem, bo nie chcę, żeby w moich budowlach było coś, co wygląda po prostu tandetnie. Ogólnie starałam się, żeby to mieszkanie nie było też jakoś mocno kolorystycznie napigmentowane nie wiadomo czym. Sypialnia jest dość pusta, tak samo salon starałam się właśnie tak sprężyć do boczku, żeby było i miejsce na stolik, i miejsce na kuchnię, żeby to też nie było takie ściśnięte. Na koniec będziecie mieli foteczki z różnych kątów porobione specjalnie, żeby było tak przedstawione. I bardzo mi się podoba balkonik, bo użyłam sobie takiego stoliczka w stylu Ikei, do tego fajnych takich taborecików, ławki tak jakby. No i stwierdziłam, że na tym balkonie osoba będzie sobie hodowała bluszcz. Bardzo fajnie to wygląda, tak za tą ławeczką będzie. Już pewnie widzicie albo widzieliście. Ogólnie, tak jak wcześniej, wejścia są z dwóch stron. Można i od sypialni wejść, i od salonu, bo zazwyczaj tak jest w tych mieszkaniach. No i o mieszkanku chyba wyczerpałam temat. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i rzecz jasna opinię w komentarzach zostawcie, albo łapką w górę, albo w dół. Zależy komu jak się podobało. I jako że zbliżamy się powolutku do końca, to może napiszcie też, jaka u Was jest pogoda. Ja jak to nagrywam, jest koszmarny deszcz. I mam nadzieję, że nie będzie padał jutro, czyli w momencie, kiedy ten odcinek będzie, bo jadę wreszcie na uczelnię, skończyły mi się ferie, chociaż tego feriami nie dało się zbytnio nazwać, ale już jest ich koniec, już zaczynam z powrotem ostatni semestr, pisanie pracy i tak dalej. Na szczęście mam mało zajęć, chociaż jutro idę na 10 godzin na uczelnię, także potem jeszcze do pracy. No ale cóż, tak to już jest, takie sobie życie wybrałam, stwierdziłam, że chcę studiować, no to trzeba to dociągnąć do końca. Także dajcie znać, jaka tam u Was pogoda. Jak będzie ładna albo coś ładnego, to może się podzielę z Wami na Instagramie, na którego zapraszam. Tak samo czasem się z Wami dzielę różnymi rzeczami na grupie, do której też zapraszam. Żeby być na grupie, nie trzeba się udzielać, wystarczy, że po prostu dołączycie. Możecie sobie przynajmniej zobaczyć jakieś spoilerki, bo czasem się pojawiają. No i też wypatrujcie jutro, czyli w środę dla Was. Dla mnie pojutrze, ale dla Was w środę. Wypatrujcie różnych zapowiedzi, bo środa i czwartek to będą takie dni wielkiego pokazania tego mojego wielkiego projektu, o którym mówiłam. Także wypatrujcie środy i czwartku. Cieszę się trochę z tego, że już zakończyłam ten projekt, bo bardzo chciałabym poznać Waszą reakcję i Wasze zdanie na temat tego, jak mi wyszło. To jest jeden z takich naprawdę sporych projektów moich, w szczególności w Simsach, tak? Od początku do końca zrobiony, poświęciłam na niego bardzo dużo czasu i bardzo dużo siebie tam włożyłam. No i wiadomo, zawsze po takich wielkich rzeczach ma się nadzieję na jakąś reakcję i tak naprawdę czeka się na tę reakcję. Już pierwszą reakcję miałam i była zadowalająca, a teraz jeszcze czekam na waszą i mam nadzieję, że wam się też spodoba. Także to już na dniach, a potem, no cóż, wracamy dalej do budowania. Niedługo też wróci seria 100 adopcji. Tak jak wam mówiłam, muszę domek zrobić, zaplanować go, zarobić troszeczkę na niego, bo tam zostały mi do przegrania te dni jeszcze i postaram się właśnie zarobić pieniądze z powrotem jakieś, zobaczyć, ile ten domek już jest wart i łączyć to w jakiś ładny dom. I cały czas właśnie mam się was zapytać, pytam się i zrobię jeszcze ankietę, jak już będę wiedziała, że mam czas, usiądę do tego i wtedy was zapytam, plus teraz jeszcze już się was zapytam tak oczy, domek do tej serii może mieć mody, czy chcecie, żeby miał mody, bo ja bym chętnie w sumie zrobiła go z modami. Nie wpłynie to na rozgrywkę w szczególności, bo ja nie mam jakichś tam modów, które coś ułatwiają i tak dalej. Tylko mam takie zwykłe mebelkowe modziki, ale to będzie należało do waszej decyzji, więc jeszcze raz zapraszam na grupę, żebyście mogli sobie zagłosować, jak ta ankieta wypłynie. Tak samo na grupie pytaliśmy się was o jeszcze jedną serię, ale to wszystko, co na grupie, to na grupie. Zapraszam naprawdę, nie musicie się jakoś udzielać typu komentarze i tak dalej, bo wiem, że nie wszyscy lubią, tak? Więc myślę, że może będziecie chcieli wpaść, tak? A na tą chwilę ja jeszcze muszę się wdrożyć w uczelnię, w powrót i tak dalej, żeby to wszystko jakoś zacząć układać i mieć czas na wszystko, no bo jednak pisanie pracy jest u mnie na pierwszym miejscu, bo muszę skończyć ten magistrat i iść dalej tak naprawdę ze swoim życiem. YouTube to dla mnie hobby i ja wam nieraz o tym mówiłam, że ja tu jestem po to, żeby się odprężyć, żeby coś swojego pokazać, żeby wyżyć się artystycznie. No a jeszcze jest ta moja prywatna strona życia, w której jestem normalną osobą, chcę znaleźć fajną pracę, chcę jak najlepiej zdać magistrat, w szczególności, że dość dobrze poszedł mi inżynier, więc chciałabym nie zejść poniżej tego, co na inżynierze, a do tego robię projekt w swoim mieście, więc traktuję też ten magistrat bardzo prywatnie, nie tylko zawodowo tak jakby, ale też właśnie mam taką prywatną stronę tego, taki sentyment, bo to jest fragment mojego miasta, który od zawsze tak naprawdę chciałam, żeby wyglądał dobrze. I to będzie tak jakby mój pomysł na to. I to będzie bardzo duży pomysł, bo mój magistrat ma 15 hektarów. I to jest w najbardziej ściśniętym możliwym pomyśle, jaki wyszedł. No ale cóż, trzeba będzie się spiąć, trzeba będzie się przyzwyczaić do tego wszystkiego. Najgorszy właśnie będzie powrót, zaczęcie chodzić w normalnych ubraniach, a nie w piżamie. I w ogóle pójście tam, wrócenie do tego siedzenia po 10 godzin na uczelni.
Ale nareszcie zeszliśmy do małej ilości zajęć. To jest pierwszy raz, jak ja mam tak mało zajęć i będzie jeszcze trudniej chodzić na uczelnię tak naprawdę. Ale cóż, nic na to nie poradzę, będzie trzeba się przyzwyczaić i trzeba będzie wszystko jakoś ogarnąć. A na tą chwilę ja się będę z wami żegnać. Zapraszam was na nasze wszystkie media, które są w opisie. Linki do wszystkich modów są w przypiętym komentarzu. Zapraszam was też na grupę, na Instagrama, na Facebooka, na stronę, do playlist, do poprzednich filmików, następnych filmików. No i cóż, do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa!